Pokój, dobro, pokój, dobro, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, nie wiem, czy udało nam się zrealizować rzymskie plany, które mieliśmy z ojcem Leonardem, a chcieliśmy dzisiaj być w Koloseum. A skoro Koloseum, to prześladowania chrześcijan, to męczennicy, to ta dosyć dramatyczna karta w historii Kościoła. I do tej karty chciałem się dzisiaj odnieść, może nie do samych prześladowań, nie do samych męczenników, którzy oddawali życie za Chrystusa, ale o tym, co działo się w Kościele po prześladowaniach. A posłużę się dzisiaj tekstem księdza Dajczera. Posłuchajcie. Tym, co w sposób szczególny uniemożliwia nam przylgnięcie do Chrystusa, jest szukanie siebie, szukanie własnej woli. Takie szukanie siebie nie tylko niszczy naszą wiarę, ale może nam ją całkowicie odebrać. Warto tu zastanowić się nad podejmującymi tę problematykę tekstami Komodiana, ascety chrześcijańskiego żyjącego w połowie III wieku w Kartaginie. Kartagina była w tym czasie drugim po Aleksandrii największym i najświetniejszym miastem w Afryce Północnej. Dokumenty Komodiana dotyczą kilku lat po zakończeniu prześladowania Decjusza, które nastąpiło w roku 251. Był to czas, kiedy to chrześcijanie mogli wyjść z ukrycia i ukazywać się bez obawy. Prześladowanie Decjusza, siódme w historii Kościoła, różniło się tym od innych, że Decjusz nie tylko skazywał na śmierć, ale jeszcze częściej torturował, próbując w ten sposób zastraszyć chrześcijan. Prześladowanie to trwało 2 lata, od 249 do 251 roku i objęło całe Imperium Rzymskie. Kartagina, podobnie jak inne miasta, gdzie byli chrześcijanie, została spustoszona. Kiedy jednak po tych 2 latach Kościół odzyskał wolność, chrześcijanie pojawili się w niej znowu i tak jak dawniej zaczęli zbierać się na wspólną liturgię. Pisma Komodiana ukazują nam obraz gminy kartagińskiej po prześladowaniu Decjusza. Wyróżniały się w niej 3 kategorie ludzi. Pierwszą stanowili zwykli wierni, fideles, którym podczas prześladowania udało się uciec z Kartaginy i gdzieś ukryć.
Druga kategoria to tak zwani lapsi, czyli upadli, odstępcy, których było dużo. To ci, którzy nie wytrzymali strasznych tortur. Sam Komodian pisze o sobie, że też był takim odstępcą, że pokutował w ramach katechumenatu i miał wiele współczucia dla innych lapsi, upadłych, którzy pokutowali. I trzecia kategoria to martyres, męczennicy. Ci, którzy przeżyli swoje męczeństwo, ponieważ Decjusz często nie chciał zabijać, wolał torturować. Możemy próbować odtworzyć tę sytuację gminy kartagińskiej, jak wyglądały w tym czasie spotkania chrześcijan oraz wyobrazić sobie tych najznamienitszych, martyres, którzy z pewnością nosili na sobie ślady tortur. Obraz tych, którzy oddawali życie za Chrystusa, ale ocaleli, musiał być czasami wstrząsający. Tak bardzo naznaczeni cierpieniem za Chrystusa martyres, ci najlepsi, uważali, że z racji swego męczeństwa mają specjalne prawa, że należy liczyć się z ich opinią, bo przecież oni oddawali życie za Chrystusa. Mogli czuć się lepsi od Fideles, tych, którzy uciekli, bo oni nie uciekli. Jeszcze bardziej mogli czuć się lepsi od odstępców, lapsi, którzy załamali się, podczas gdy oni, martyres, wytrwali. W tej sytuacji za parę lat, jak wiemy z historii, doszło w gminie kartagińskiej do schizmy Felicissimusa i Novatusa. U źródeł napięć, jakie powstały wtedy w tej gminie, leżała postawa męczenników domagających się specjalnych praw. To oni, ci najlepsi, sieją zamieszanie. I trzeba kategorycznie stwierdzić, że Kościół kartagiński rozbijali właśnie martyres, męczennicy, którzy niegdyś oddawali życie za Chrystusa. Ci najlepsi, ci, którzy przynajmniej za takich się uważali, a którzy jednocześnie mieli własne plany i własną wolę, to ci niszczyli Kościół Chrystusowy. To naprawdę wstrząsające. Nie odstępcy, nie ci słabi, którzy zdradzili Chrystusa, niszczyli i rozbijali Kościół, ale męczennicy. Sytuacja była na tyle dramatyczna, że po tej jednej schizmie, która miała stosunkowo mały zasięg, zaczęła grozić tamtejszemu kościołowi następna, większa. I wtedy musiało przyjść kolejne, ósme już prześladowanie, jakie miało miejsce za czasów cesarza Waleriana, kiedy to poniósł śmierć biskup Kartaginy święty Cyprian. Prześladowanie to przyszło, aby położyć kres dalszemu wewnętrznemu rozdarciu spowodowanemu przez martyres.
Ci martyres są dla nas przestrogą. O tym, czy naprawdę przylgnąłeś do Chrystusa, nie świadczy nawet twoja gotowość oddania życia za Niego, ale dopiero twoja pokora i pragnienie pełnienia nie własnej woli, lecz woli Chrystusa. Czy wobec analizowanych tu przykładów można się dziwić, że Bóg krzyżuje nieraz naszą wolę, jeśli szukanie jej jest źródłem największego zła i naszego nieszczęścia? Wiara jest przylgnięciem do Chrystusa i jako taka jest zaczątkiem miłości, a przecież tylko na tyle możesz przylgnąć do Niego swoją wolą, na ile oderwiesz się od własnej woli. Pan Bóg więc, kochając nas, musi krzyżować nasze plany, zdmuchiwać nasze wizje jak kiedyś domki z kart, jeżeli są to tylko nasze ludzkie wizje i ludzkie plany. Ostatecznie to, co stanie przed nami, musi być inne, niż my sobie wyobrażamy, zgodnie z zasadą, że każdy staje się takim świętym, jakim zostać nie chciał. Jest bardzo ciekawa karta historii Kościoła, słuchajcie. Karta, która chyba się powtarza. Tutaj spełnia się stara zasada, że historia magistra vitae est. Również dzisiaj nie brakuje takich osób, które uważają się za lepszych, za wybranych, krytykują, wytykają błędy, czasami oskarżają innych o brak wiary, o odstępstwo od Kościoła i tak dalej. Można byłoby tutaj mnóstwo przykładów przytaczać. I historia pokazuje nam, że nie ci, którzy się uważają za martyres, nawet jeżeli jakieś tam cierpienia ponieśli, nie ci wypełniają wolę Bożą, lecz ci, którzy rzeczywiście z pokorą przyjmują to, co Bóg im da. Którzy z pokorą wypełniają największe przykazanie Boga, przykazanie miłości i do Boga, i do człowieka. Jeżeli nie ma miłości, to najlepsza krytyka nic nie pomoże. Nic nie pomoże. Na tyle jest w nas miłości do Pana Boga, na ile potrafimy się przed Bogiem ukorzyć i na ile potrafimy obdarować miłością drugiego człowieka. To jest dopiero prawdziwe męczeństwo. Kochać drugiego człowieka. Z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.